Znamy już miejsce tegorocznych dożynek powiatowych. W tym roku będzie to Góra Puławska. Stosowne porozumienie dotyczące organizacji imprezy podpisali we wtorek starosta puławski Danuta Smaga, członek zarządu powiatu Ireneusz Rzepkowski oraz wójt gminy Puławy Kamil Lewandowski. Wśród tegorocznych atrakcji zaplanowano występy artystów muzyki disco polo, Czadomena oraz zespołu Vegas, Puławskiej Orkiestry Dętej oraz innych lokalnych artystów. Imprezę z racji Święta Plonów zaplanowano dwudziestego ósmego sierpnia. Podczas dożynek nagradzani są wyróżniający się swoją pracą rolnicy. Odbywają się także tradycyjne konkursy na najładniejsze stoiska oraz wieńce wykonane metodą tradycyjną i nowoczesną przez koła gospodyń wiejskich z obszaru całego powiatu. W przeddzień dożynek zazwyczaj organizowane są także zawody strażackie dla jednostek O S P z naszego regionu. Szczegółowy program dożynek powiatowych powinniśmy poznać w przeciągu kilku najbliższych tygodni. Dożynki są swego rodzaju podziękowaniem dla rolników i sadowników za żniwa i ukończenie prac polowych.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.